You know what to do? DJ, kick that shit.
Teraz Gimpson o CS-ie, czyli wszystko gra. Wpierdalam się do mainstreamu jak na bombsite'a. I tak, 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 weź sprawdź mnie, bo pozamiatam łaków niczym piach na dedaście. Ha, to jest hardkorowa muza, bomba, której nie rozbroisz, choćbyś użył defuza. Gimpson Mamiko, tak jest kurwa, znasz nas. To co robimy jest grubsze od Snacksa. Ty jesteś raperem, typie, zjadam cię jedną zwrotką, bo wypadasz częściej niż Skar 20 grot. To grozi to wywrotką, to jest dobra wbita. Przy pomocy karambita grzebie w twoich kichach. Myślisz, że obronisz się, ziom, to raczej marna szansa, bo kiedy tu wchodzę ja, to jestem jak szarańcza. Zapraszam do tańca, to jest takie proste, chociaż nie jestem kowalem, to sprzedam ci kosę. Barbarosę prześcignąłem tyle temu lat, choć to nie średniowiecze, będę jak twój kat. Teraz kumaj brat, niespodzianka spora, gdy wychylisz, to zarobisz banie z Dragon Lora. Zapora pada, bo to pora na Gimpsona, co pokona tonę typów teraz ta. Nacieram tak mocno, choć śniegu tu nie ma, a teraz to z gądzią czerwień cię zalewa, olewam, że robicie mi plecy, wyjmę digla dla hecy, przybiegają koledzy, chodźcie na mnie pizdy, to mnie teraz podnieca. Nawet na touchpadzie mogę wyjebać ace'a.
Fuck a beat, I go Acapella.
To co tu słyszałeś, to jest zaledwie, typie, demo. Gimpson Mamiko, a na bicie DJ Remo. Robimy to na zajawce, rzeczy tak wielkie jak sam Pasza Bajcep, sprawdź mnie!